Cześć, Polish Bike Tour. Od jakiegoś czasu informacje się pojawiają, ale czy to były jak dotąd informacje pełne? To się okaże. Nie wszyscy wszystko wiedzą, ale jak podejrzewam, chcą wiedzieć i dzisiaj będzie okazja, aby uzupełnić swoją wiedzę właśnie w tej dziedzinie. Ja się nazywam Dariusz Urbanowicz, jestem dziennikarzem sportowym i troszeczkę się tutaj zabawię właśnie w przeprowadzającego wywiad z Oskarem Ślezioną, który stoi za tym pomysłem, stoi za Polish Bike Tourem.
Cześć.
Co to tak naprawdę jest Polish Bike Tour? Co tu się szykuje?
Polish Bike Tour. Cykl ultramaratonów rowerowych wokół całej Polski. Zarówno po asfaltach, jak i po szutrach, po odcinkach z błotem, z płytami, z dziurami, z kamieniami, więc będzie wszystko.
Skąd się to wzięło? Skąd ten pomysł? Jak na niego wpadłeś? Mam nadzieję, że podczas jakiejś rowerowej wyrypy.
A, dokładnie, była rowerowa wyrypa i tak się zmęczyłem. Osiągnąłem swój maksymalny punkt, moim zdaniem. Wyszedłem ze swojej strefy komfortu. Tak na mnie to wpłynęło, że stwierdziłem, że bardzo dużo osób czegoś takiego wbrew pozorom pragnie i trzeba przekraczać swoje limity. Ultramaratony rowerowe właśnie po to są i to pokazują. Oczywiście będą też brali udział zawodnicy, którzy będą robili super czasy na tych etapach, o których pewnie zaraz wspomnimy, ale każdy odniesie swój wewnętrzny sukces, jeżeli pokona nawet parę dni takimi dystansami.
Szykują się cztery etapy, praktycznie dookoła Polski, można powiedzieć. Pierwszy ze Szczecina do Gdańska. To będzie Bałtyk sześćset, jak wnoszę, sześćset kilometrów. Kiedy start i jak ma wyglądać, jak ma przebiegać ta trasa?
Startujemy trzydziestego kwietnia, tak jak wspomniałeś, majóweczka.
Majówka.
Idealny pomysł. trzydziestego kwietnia startujemy w Szczecinie, na Łasztowni. Lecimy do Gdańska. Trasa będzie prowadzić przez asfalty, ścieżki rowerowe, R dziesięć, kawałki też będą przez trasę R dziesięć, szutry, no jak nad morzem, to musi być piasek, płyty betonowe, las w okolicach e, Helu, naprawdę będzie ciekawie.
Drugi etap z kolei to już rubieże wschodnie, można powiedzieć. Jak tutaj trasa będzie przebiegała i kiedy start, to też trzeba wiedzieć.
Ha, to, to jest jak też to mieliśmy pomysł na majówkę, tu mamy pomysł na początek wakacji. Start trzeciego lipca z Gdańska. Na początku jedziemy w kierunku Mazur, jedziemy przez piękne trasy widokowe i później kierujemy się wzdłuż granicy na południe Polski. Jedziemy do Sanoka.
Trzeci etap z Sanoka na zachód, góry czterysta. Brzmi groźnie, kiedy ruszamy i gdzie kończymy i jak trasa ma przebiegać.
siódmego sierpnia start w Sanoku, jedziemy do Żywca e, przez Przełęcze. Świetne odcinki górskie, będzie trochę asfaltu, będą też kamienie i będzie też dużo szutru. Podejrzewam, będą wypychy, będą wypychy, bo naprawdę nachylenie będzie miejscami ponad piętnaście, piętnaście stopni.
Pchanie roweru.
Krótka trasa, najkrótsza kilometrowo, jeżeli chodzi o króciutka, czterysta kilometrów, co to jest?
No, króciutka, czterysta kilometrów.
Ale naprawdę będzie wycisk.
Ile raz? I, i jeszcze raz, ile podjazdów będzie?
Podjazdów przewyższeń dziewięć tysięcy metrów.
Robi się smakowicie. Etap numer cztery, ten ostatni, który domknie pętlę z Żywca do...
Szczecina. Wracamy. Eee,
Tu będą też góry, czy to już raczej na spokojnie, z górki, nad morze? O, przepraszam, Szczecin, a nie, Szczecin jest miastem nadmorskim, przecież co tu
no dokładnie. Eee, generalnie na samym początku będą góry. Będzie troszeczkę przewyższeń, jedziemy w kierunku Jeleniej Góry. Eee, I później się dopiero kierujemy na północ, wzdłuż rzek, więc też będą przewyższenia, a później, tak jak sam powiedziałeś, z górki w stronę Szczecina. Eee, będzie troszeczkę bardziej płasko, ale będą szutry, będą płyty, jedziemy wzdłuż, wzdłuż rzek. Będzie troszeczkę asfaltu, gdzie będzie można nadgonić i troszeczkę odpocząć. Ale generalnie jest to czwarty etap, gdzie ci zawodnicy, którzy będą chcieli okrążyć całą Polskę, już naprawdę kondycyjnie będą czuli poprzednie etapy na sto procent.
Pojawiają się pytania na temat trasy, pojawiają się też dociekliwi rowerzyści, którzy chcieliby już ją poznać. Kiedy tak naprawdę zawodnicy dostaną informację, jak będzie przebiegał, jak będą przebiegały poszczególne etapy?
Chcemy, żeby rajd był sprawiedliwy dla wszystkich. Wszyscy zawodnicy, którzy się zapiszą, parę dni przed startem otrzymają trasę w formacie G P X, po której będą jechali, więc wszyscy...
Może nie wszyscy wiedzą, co to znaczy format G P X. To jest, to się wgrywa w, ma-, w urządzenie, tak?
Tak, forma, format G P X to jest format wyznaczy trasy, którą się przenosi na urządzenie nawigujące, albo telefon, albo nawigacja rowerowa i kierujemy się po tej trasie, więc my jako organizatorzy sprawdzamy, projektujemy całą trasę, żeby ona była jak najlepsza zarówno ze względów terenowych, jak i widokowych i, bezpiecz-, i bezpiecznych de facto, bo to chodzi też, żeby ta trasa była jak najbardziej bezpieczna dla wszystkich uczestników.
Jakie rowery sugerujesz? Bo pewnie każdy, to nie jest tak, że każdy musi kupić sobie rower na specjalną okazję, no ale pewnie w jakiś sposób określony sprzęt będzie preferowany.
E, oczywiście. E, podejrzewam, że większość ludzi pojedzie na rowerach gravelowych albo trekkingowych, najbardziej uniwersalnych rowerach, które się zarówno sprawdzą nam na asfalcie, jak i na szutrowych odcinkach, gdzie będzie dużo błota, tak? Ale jeżeli ktoś jest dobrze i, szyb-, i się dobrze czuje i jest szybki na rowerze M T B, to bez problemu tą całą trasę pojedzie, przejedzie na rowerze M T B. Zaznaczam, że ciężko będzie całą trasę przejechać na szosie.
No raczej jeśli jest to rajd, który przede wszystkim się będzie odbywał gdzieś tam w terenie, to szosa niekoniecznie wskazana.
Dokładnie tak.
Ile ma kosztować udział w tym Polish Bike Tourze, w tym przedsięwzięciu? Od tej strony też wielu czytelników, wielu naszych followersów pyta o to, jak to od tej strony wygląda.
Koszt pakietu startowego na jeden etap to jest czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. W pakiecie startowym mamy bardzo dużo fajnych produktów dla zawodników. Mamy markową odzież Danielo. Weszliśmy w współpracę z firmą Danielo, która szyje ubiory dla zawodowych kolarzy z World Touru, więc będziecie mogli mieć taką koszulkę. Dodatkowo będą czapki kolarskie, będą bidony od naszych partnerów, sponsorów. Będą kominy, tak jak wspomniałeś, będzie trasa w formacie G P X i dodatkowo w wpisowym w ramach pakietu startowego będą również kody rabatowe do wykorzystania w sklepach naszych partnerów, więc będzie opcja doposażyć się przed startem.
Możemy wymienić partnerów, sponsorów, bo myślę, że tego jeszcze zabrakło.
Jeszcze zabrakło, oczywiście, od razu powiem, że to nie jest nasze ostatnie słowo, jeżeli chodzi o partnerów, ale już możemy się pochwalić, że naszym partnerem będzie Cannondale, marka rowerowa, będzie Uvex, który dostarczy nam kaski oraz okulary, będzie firma Evoque oraz firma SRAM. Też pamiętajmy o tym, że naszym partnerem energetycznym jest Red Bull.
Cztery etapy, cała Polska objechana, no ale uczestników trzeba czymś konkretnym umotywować. Jakie nagrody, jaka pula jest przygotowana przez Polish Bike Tour?
Tutaj miło zaskoczymy wszystkich. Pula nagród, która jest przygotowana, to jest ponad sto tysięcy złotych w nagrodach. Za nami piękny rowerek karbonowy w całości, Cannondale. Jest do zgarnięcia. Yy, rowery będą zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Kolejnymi świetnymi nagrodami będą kaski z Uvexa, okulary czy plecaki z Evoka, z Evoka, więc każdy będzie zadowolony. Dużo nagród zamierzamy też rozlosować. Nagradzani nie będą tylko i wyłącznie zwycięzcy.
No właśnie, bo to jest wyścig, ale wiele osób będzie traktowało to jako po prostu rajd i przeprawę dookoła Polski w poszukiwaniu przygód.
Przygodę.
Cały czas mi brakuje informacji, kiedy ruszą zapisy, bo mam wrażenie, że tutaj nasi słuchacze, nasi widzowie wciąż czekają na tę informację.
Atmosferę podgrzewamy, każdy już chce się zapisać. Startujemy z zapisami dziewiątego stycznia o godzinie dwunastej zero zero.
Gdzie szukać informacji na temat zapisów, na temat całości Polish Bike Touru?
Zapraszam na naszą stronę polish bike tour kropka p l, jak i na nasze social media.
Proste, prawda?
Banalne.
No właśnie, teraz na pewno naszym widzom będzie zależało na tym, aby w jakiś sposób zostać upamiętnionym w czasie tych wyścigów.
Podobno też jest jakaś bomba szykowana.
O, jest bomba i to naprawdę dużego kalibru. E, po pierwsze, mamy profesjonalną ekipę foto-wideo, która będzie dokumentowała zmagania zawodników podczas wszystkich etapów. A na koniec będzie wisienka na torcie, film After Movie P B T, który zostanie wyświetlony i opublikowany na imprezie, która będzie zakończeniem sezonu rowerowego.
Ta impreza odbędzie się w arenie Gliwice. Szczegółów jeszcze nie ujawniamy, ale mamy kilka naprawdę niesamowitych pomysłów. Myślę, że przeżyjemy wszyscy wspólnie przez cały przyszły sezon rowerowy niesamowitą przygodę. Tymczasem dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Oskar Śleziona, Dariusz Urbanowicz.
Cześć.
Pa!